Dzień dobry, witam Was wszystkich na kolejnym spotkaniu z astrologią. Przedstawiam Wam tym razem tydzień od 2 do 8 grudnia 2019 roku jeszcze. 2 grudnia, poniedziałek. No i to jest bardzo ciekawa informacja poniedziałkowa, grudniowa, czyli Jowisz na początku tygodnia, właśnie w poniedziałek wchodzi do znaku Koziorożca, by pozostać w znaku Koziorożca aż do 19 grudnia 2020 roku, czyli mamy przeszło rok, a kiedy to Jowisz przebywa w znaku Koziorożca. To jest bardzo znacząca data, bo z jednej strony żywioł Ziemi, szczególnie zaś znak Koziorożca dostaje wiatru w żagle. Jednocześnie od grudnia 2019 roku rozpocznie się dominanta pryncypiów Koziorożca. I bardzo proszę, abyście to potraktowali cyklicznie. Oczywiście będę jeszcze w prognozach na rok 2020 o tym mówiła, ale trudno o tym nie wspomnieć, że mamy 37-letni cykl Saturna i Plutona. Oprócz tego układy, które się powtarzają, bo mieliśmy w latach 89-90 sytuację podobną, kiedy w znaku Koziorożca znajdowały się planety Saturn, Neptun i Uran. Dało to oczywiście, w dużym skrócie ujmując, upadek na przykład muru berlińskiego, luźne traktowanie kwestii finansowych i w ogóle wartości. Tutaj były kwestie udzielania pożyczek czy kredytów. Ostatnia koniunkcja Saturna i Plutona była w roku 1982 w Wadze, zaś Jowisz z Saturnem kontaktował się w roku 2000 w Byku. Czyli efektem tych układów, pod patronatem generalnie rzecz biorąc Wagi czy też Wenus, było swobodne przemieszczanie się ludzi po całej kuli ziemskiej, mniejsze rygory bankowe, o czym już wspomniałam. Teraz, aktualnie, jeżeli mamy trzy planety w Koziorożcu, świadczy to o dominacji archetypu Koziorożca w roku 2020 i początek tych zmian to jest poniedziałek. Zwróćcie uwagę właśnie w ten poniedziałek na informacje finansowe, na informacje giełdowe, na bankowe, na to, co może się zmienić w koniunkturze traktowanej indywidualnie czy też globalnie. Co słychać 3 grudnia we wtorek? No i to jest taki jeden z łatwiejszych dni tygodnia i zawsze takie dni Wam polecam, z góry jakby się za nimi ujmując. To jest ważna informacja właśnie w kontekście tego, że Jowisz sobie poszedł do Koziorożca.
Czyli tak, jeżeli ostatnie dni ujawniają Wam, ewentualnie znajdujecie się w sytuacji sugerującej konieczność regulacji finansowych, to to jest dobry czas na robienie tego, co konieczne. Czyli na przykład dajecie pieniędzy gdzieś za mało, za mało poświęcacie pieniędzy na jakąś tam sekwencję swojego życia, to pora na zmiany, bo robienie tego, co konieczne, jest w tym momencie dla nas zyskowne. Wszystko to, co Was stabilizuje finansowo, zawodowo, robimy właśnie we wtorek. Mamy Merkurego w sekstylu do Plutona i właściwie ten układ sprowadza sensownych ludzi, pozwala na to, aby sprawnie operować myślami. Na wszystko znajdzie się rada, na wszystko znajdzie się czas i sprzyjające też poczynaniom osoby. Można liczyć na konstruktywne dojście do ładu i składu z kimkolwiek, także wykorzystajcie wtorek koniecznie, nawet jeśli z pewnych zobowiązań chcecie się wycofać. Nie? Daliście słowo, czy tam powiedzieliście, że zastanowicie się, że może tak, to wycofanie się będzie teraz łatwiejsze niż kiedykolwiek indziej, zwłaszcza jeżeli za chwilę, a wiecie, że za chwilę Słońce znajdzie się w znaku Koziorożca, czyli wykorzystajcie moment, póki jeszcze Słońce mamy w znaku Strzelca. A 4 grudnia, środa, na niebie mamy kwadrę, czyli mamy kwadraturę Słońca w Strzelcu i Księżyca w znaku Ryb. Delikatnie to ujmując, mamy pomieszanie z poplątaniem, sytuację chaosu oczywiście pogłębia jeszcze koniunkcja Księżyca z Neptunem, ale ja Wam często mówię, żebyście sprawdzali te układy. Czyli tak, z jednej strony niczego jasno nie widać, wyraźnie nie widać, nie wiadomo czego się spodziewać, po kim się spodziewać, z której strony się spodziewać. I w związku z tym oczekiwań związanych z dniem, takim jak teraz, nie można mieć żadnych. Wszystko ma taki charakter rozpływania się. W sposób tajemniczy rozpływają się pieniądze, znikają nam papiery, uciekają ludzie, osoby odchodzą od swoich zasad. Mówimy, że coś się dzieje takiego, co jest ciężko wytłumaczyć, ale wszystko diabeł przykrywa ogonem. Po prostu nie ma czegoś, co powinno być. Oprócz tego niektórzy z Was mogą reagować zmęczeniem i to zmęczenie może nam się dawać we znaki właśnie w środę. Wszystko się będzie komplikowało tak bardzo, że po prostu brakuje nam sił, a nie na to, aby przeciwdziałać. Brakuje nam sił na to, aby zauważyć prawdziwą przyczynę tych komplikacji. Będziemy się tutaj borykać z trudnościami natury rzetelnych odpowiedzi na pytania, bo ich nie będzie. Jest w tym dniu takie zewnętrzne, bardzo ciche przyzwolenie na bezład i na bezład jednocześnie. Nawet jeżeli wydaje się nam, że wszystko zdołamy okiełznać, to tak nie jest. To może być tak, że w tym dniu będzie powracało coś jak bumerang, taki motyw przeszkadzający, niwelujący zamiary. Już, już chciałam coś zrobić, a niestety nie udało mi się. Często stwierdzamy przy tego rodzaju okolicznościach, że pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć. No i to jest właśnie taka sytuacja. 5 grudnia, czwartek. Dzień pod dużym wpływem pustego biegu księżyca. No i znowu tak, że na pewno wielu z Was zauważyło, że jest to układ niektórym uniemożliwiający. Może tak, czy ten układ Wam uniemożliwia działanie, czy wpływ tego układu, czyli pustego biegu księżyca jest niezauważalny, bo akurat cały dzień praktycznie pod tym wpływem jest. Zatem księżyc przechodzi do znaku barana i ma ten pusty bieg, natomiast zanim przejdzie do tego znaku barana, ma dobry układ z Plutonem, czyli jest w dobrej komitywie. Nie odczuwamy już wczorajszego rozregulowania czynników udaremniających nasze starania i przy wnikliwym zaplanowaniu dnia, przy rzeczowych założeniach typu jak daną sytuację rozegrać, jak sobie rozeznać dane kwestie, jak sobie z tym poradzić. Dla większości z nas może być to czas udany. Zauważajcie oczywiście, jak to z tym pustym biegiem księżyca jest. Ponieważ księżyc w baranie w sumie daje wyczucie tego, co należy w danej chwili zrobić. To jest dobry refleks, taki impuls. Do tego wszystkiego nie ma zawirowań, nie ma chaosu, nie ma zbędnego ociągania, więc jest całkiem przyjemnie. To, co można sensownie przeprowadzić, będzie teraz do osiągnięcia. Mamy też w sobie czujność i uważność. Oczywiście to jest uważność osoby, która jest za kierownicą i wykonuje manewry, ale jest to uważność, jest to czujność i dajemy sobie radę, czyli wykorzystujemy to, co się dzieje po swojemu, bo księżyc w baranie akurat teraz to jest działanie zgodne z własnym rytmem i to jest takie działanie, którego nam inni nie uniemożliwiają. 6 grudnia, piątek. No i to jest miła tradycja dnia, która nas nastroi przyjaźnie do całego świata i zwracajcie na to uwagę. Wenus w Koziorożcu, bo mamy Wenus w Koziorożcu, sprzyja celebrowaniu tego, co jest dobrze znane, Znane również z dzieciństwa, jak byłam małą dziewczynką, czy jak byłem małym chłopcem, to coś tam. To jest czas rytuałów, obrzędów, energicznego okazywania przyjaźni, uczuć poważnych i stabilizujących nasze życie. Pamiętajcie o tym. Wprawdzie jest księżyc w kwadracie do Wenus, ale to nie jest kwadrat uciążliwy. No, taka ciekawostka. Czasem powoduje lekkie blokady, czasem mamy wrażenie, że nie takie słowa padły, które powinny się pojawić, albo nie o taką jakość nam chodziło, ale wielkich rozbieżności ani konfliktów dużych ten układ nie powoduje. Piątek nie wyzwoli czegoś, czego nie byłoby przedtem. Czyli nie będzie deus ex machina. Nie zakłóci przebiegu dnia. Wszystko pójdzie zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami. Jedyne, o co warto się zatroszczyć, to to, żeby nie organizować, ani nie rozpoczynać czegoś zupełnie ad hoc. Czyli całkiem nowego, coś, co przyjdzie i my w to wchodzimy. Tego akurat nie robimy. A oprócz tego wszystko będzie płynne. Sobota, 7 grudnia. Księżyc oczywiście nadal jest w Baranie. No i co robi? Sukcesywnie reaguje na Plutona, czyli reaguje kwadraturą. Najpierw z Saturnem, a potem oczywiście z Plutonem. Mam nadzieję, że wszyscy już znacie swoją własną reakcję na tego typu aspekty. Trzeba się z tym zgodzić, że kwadratury generalnie niczego nie ułatwiają. Taka jest reguła, powiedzmy, kwadratur, ale często wyzwalają stany i sytuacje niechciane. Wyzwalają niewygodne albo mogą wyzwalać niewygodne okoliczności, czy też zwyczajne spięcia w relacjach, albo takie napięcia wewnętrzne, też tak się może zdarzyć, co oczywiście działa też na innych. <clears throat> Nadal sugeruję oczywiście, aby to odczuć indywidualnie. Wtedy, zawsze wtedy, gdy księżyc jest w baranie i impulsy pojawiają się już od piątku, a potem zauważcie różnicę, kiedy księżyc nadal jest w baranie i ma kwadraturę do Saturna i do Plutona. Sekwencja tych dwóch kwadratur jest bardzo znacząca, bo może na przykład działać pobudzająco, czyli starajcie się kontrolować to, co Was pobudza, bo to jest takie pobudzenie, powiedzmy, chybotliwe. Co się dzieje 8 grudnia w niedzielę? Dziwna jest ta niedziela. Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ księżyc wchodzi o godzinie, przechodzi do znaku byka, a o godzinie 14:33 ma kwadraturę, koniunkcję z Uranem. Czyli mamy koniunkcję księżyca z Uranem, księżyc jest w byku. Czyli tak, nadmierna ekscytacja, wrażenie sytuacji, które są nie do opanowania, no, No może tak być, ale wcześniej mamy o godzinie 10 dokładny kwadrat Słońce-Neptun. No i tu się zaczyna według mnie chyba istotniejsza kwestia niż układ Księżyc-Uran. Ponieważ układ Słońce-Neptun jest najważniejszy. Jednych uwzniośla, skłania do poszukiwań metafizycznych, do poszukiwań wewnętrznych, do uważności na swoje stany, na swoje przeżycia. Inni ulegają rozstrojowi, co oczywiście będzie jeszcze dodatkowo uwypuklone tą koniunkcją Księżyca z Uranem. W każdym razie rozstrój, niezadowolenie z rzeczywistości, odzywają się takie nagłe tęsknoty, trudne do nazwania pragnienia. Nie wiadomo, czego się chce, a człowiek jest podminowany. Ciężko jest mówić o jednoznaczności tego, co się dzieje. Większość naszych przemyśleń i odczuć jest ambiwalentna. To jest ambiwalentny dzień bardzo. Pokazuje swoje drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste dno. Sami nie wiemy, czego chcemy. Łatwo bardzo gubimy wątek. Nie wiadomo, o co chodzi. Co można robić wobec tego? No, osoby, które są twórcze, tworzą. To jest bardzo fajny czas, bo ujawni coś niezwykłego. Inni powinni się zrelaksować, nabrać sił przed rozpoczynającym się tygodniem. Nie marnujmy dnia na poszukiwanie straconego czasu. Ewentualnie o smaku magdalenki można sobie pomyśleć. To jest przyjemne, zaparzyć sobie herbatę czy kawę i delektować się magdalenką i nic więcej. Ponieważ nie mamy jednoznaczności, mamy poczucie alienacji. Co jeszcze można zrobić? Spotkać się w gronie ludzi czujących, wrażliwych, iść do kina, obejrzeć jakiś spektakl, ale to, co staramy się robić, to zmniejszać ilość hałasu, zmniejszać ilość bodźców, które do nas docierają. Po to tylko, żeby zafundować sobie wewnętrzną przestrzeń i takiej przestrzeni Wam życzę.